Siemaneczko, ziomeczki, witam was w drugim odcinku z serii O C J R, czyli Ostra Chwila Jem Reffila. Dzisiaj jestem z Kuba jeden dwa trzy C, niestety z nim nie gadam na e, Skype'ie, a nie na T S-ie, tylko chciałbym wam dzisiaj pokazać, bo pamiętacie, no, jak pewnie dobrze wiecie, e, wyszliśmy z gildii O C J, e, Wolf, no ale dzisiaj chciałbym wam pokazać właśnie naszą bazę, bo zmieniliśmy ją trochę. No właśnie, tutaj Gała pięknie zrobił obsydianarki. Congratulations, Gała. Fuck! Byś mnie zabił. X D. Dobra. Eee, no więc tutaj mamy taką właśnie, jak widzicie, wybudowaliśmy, ja wybudowałem głównie to. Ten cały pokój cały wykopałem. Ja wybudowałem tutaj ten enchant, stoniarki zrobiłem. E, <laughs> e, no i tutaj, czekaj, przywitaj się z ty. <laughs> No i tutaj mamy właśnie, no, poteczki, coś w tym stylu. Możemy zrobić. Po... <laughs> Dobra. No i tutaj mamy właśnie jakieś wody, coś w tym stylu. Jakieś tam, dobra, nieważne. Niestety, jak pewnie dobrze wiecie, mm, Strange nie działają. Właśnie to mnie jest głupie, jest to, że na przykład, patrzcie, wypiłem, patrzcie, to jest na czat. Potki na siłę są zablokowane. No. A. <laughs> Dobra, już wkładam. No i tak słuchajcie, wybudowałem właśnie taki fajny design. Tu mają być jeszcze obsydian wszędzie. Niestety jeszcze nie mamy tyle obsydian, dlatego też Gała wybudował, e, czy Ziomker wybudował te obsydianarki. No tu mamy właśnie takie jakby małe, e, no taki pokój właśnie, jak widzicie tutaj bardzo mi się podoba, bardzo fajny pomysł Gały. Myślałem, na początku myślałem, że to będzie beznadziejny pomysł, że to będzie głupie wyglądało w ogóle. No ale jednak zdecydowałem się i właśnie zdecydował się i zbudował, wow, wreszcie. No i taki fajny styl, że niby wchodzimy do Netheru i mamy właśnie desktop tego. No to wiecie, już wam to pokazywałem. No to właśnie taki główny dół, można powiedzieć. No i tutaj góra, zobaczmy górę, jak wygląda góra. Masz, no, Nie mam łuku.
Nie, cicho, mam tak naprawdę ten łuk, ale nie, niechcąco wywaliłem go na sp- spawn. No tak, tutaj właśnie mamy, to są skrzynki gały, no tutaj właśnie trochę pozmieniało. Tu coś było, niestety, był enchant, przenieśliśmy go. No właśnie, tutaj kurde, Grabcie musi się po-, musiał się pochwalić swoją farmą, no. Widać, że no postarał się z budowaniem z tego, tu brodawki, no po prostu zarąbista farma. On jest, ma naprawdę taki design, naprawdę propsy dla niego. O, tysiąc dwieście ranku, poszedł na free kille. No dobra, <laughs> cicho, nie słyszeliście. Dobra, no i tak to właśnie wygląda. Tu mamy właśnie ender chesty. No ja tymczasowa skrzynka. Ej, było więcej tych rzeczy. <laughs> Znowu mi zakusiły. Nie, dobra. Um, no to tu na górze chyba się nic nie zmieniło większego. Zobaczmy. Bo ja tak nie za bardzo wiem, bo dzisiaj grałem, budowałem głównie, ale no... Nie patrzcie na czat. No to mamy... Chyba się nic nie zmieniło. Poza tym, że... No nic, chyba tylko Grabcio dobudował właśnie te... No, wiecie, no te większe mury z piasku. No i tu właśnie... O, pajączek, pajączek, dobra, zabijemy go. Dobra, jest oko pająka. No mamy, musimy powiększyć ten teren gildii, jakbyście nie zauważyli. No dobra. Więc słuchajcie, dzisiaj chciałbym wam właśnie pokazać takie małe zmiany. Właśnie, pewnie już macie z pretensji Jasina, nie ma klepy, kurde, po co jest ta seria, skoro nawet klepy nie ma. No słuchajcie, niedługo będą, no niestety na razie nikt nas nie atakuje, więc mamy szczęście, jest trochę tak szczęście, bo po pierwsze mamy czas na rozbudowanie swojej gildii, a po drugie e, możemy, no, po drugie jest nie fart, że nie mogę nagrać klep, a mi się nie chce iść na jakąś gildię, bo wiemy, że mamy mały problem. No jest nas trzech w tym. O, czekajcie chwilę, zobaczę sobie e, ten gracz, czekajcie, jaki ma nick, Jakub zero sześć tego, jeśli ty oglądasz, no to pozdrawiam. Mm, no dobra, więc chyba ma, to byłoby na tyle w tym odcinku, mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeśli tak, nie zapomnij dać lajka w górę lub zasubskrybować, jeśli chcesz więcej takich filmów. O, no daj. Wow! Ile tego jest? siedem, e.
Mamy już dziesięć. Jakby coś to właśnie zbieramy siano, pewnie wiecie, na przedłużenie gildii, już mamy przedłużoną. Info O C J R. Widzicie, mamy... Oj, czekaj. Mamy tutaj właśnie tysiąc sześćset czterdzieści ranku, mamy do dwudziestego piątego. No tak, do dwudziestego piątego. No, więc to było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeśli tak, nie zapomnijcie dać lajka w górę. Jeszcze raz. Dobra, no to do zobaczenia i w następnym odcinku postaram się, żeby była jakaś klepa. A jeśli nie, no to trudno. Ja się z wami żegnam. Do zobaczenia. Trzymajcie się. Cześć.
We're burning up. We might as well be lovers on the sun. We might as well be lovers on the sun. We might as well be lovers on the sun.